Wiesz, chciałam Ci opowiedzieć pewną historię, która bardzo mówi o tym, jak my jako ludzie jesteśmy skłonni do tego, żeby obwiniać innych. Ponadto, jak łatwo nam jest dostrzec winę w kimś niż w sobie. Ponadto, jak trudno nam jest przyznać się do błędów. Ponadto, jak wielkie przesłanie z tego płynie, gdyż nawet kiedy coś zrobimy, to żebyśmy nie potępiali siebie, ale żebyśmy się odwrócili od tego i po prostu poszli inną drogą. I to przesłanie jest w Ewangelii Jana 8. I kiedy Jezus siedział i nauczał, przyszli do Niego uczeni w piśmie i faryzeusze i przyprowadzili do Niego kobietę, która właśnie została złapana na cudzołóstwie. I oni przyszli do Niego i powiedzieli do Niego, co mają z nią zrobić, bo w prawie mojżeszowym jest tak, że taką kobietę trzeba ukamieniować. No i czekali tylko na to, co on powie, bo po prostu chcieli mieć jakąś zasadzkę na niego, bo chcieli po prostu go zabić, bo on nie pasował im, ponieważ mówił prawdę i głosił prawdę, uzdrawiał i tak dalej. Jeżeli wiesz, co robił Jezus na ziemi i ludzie w niego nadal nie wierzyli, pomimo że tworzył cuda i robił cuda, no to chcieli po prostu go zabić. No i skończyło się to oczywiście tym, że go zabili, bo tak miało być, bo Jezus przyszedł na świat po to, żeby odkupić twoje grzechy. I przyprowadzili do niego i mówią właśnie, że ta kobieta właśnie złapana została na cudzołóstwie, no i że trzeba ją ukamieniować. I co ty na to? Mówią do Jezusa. Jezus ukucnął i zaczął coś pisać sobie na ziemi, coś po prostu palcem. No i oni go pytają, pytają. On wiedział, że to jest podpucha tak naprawdę, że po prostu chcą go sprawdzić. No i kiedy go pytali, to on wstał i powiedział, jeżeli ktoś z was, jeżeli niech pierwszy rzuci kamień ten, który nigdy nie zgrzeszył, tak? Czyli ten, który nigdy nie dopuścił się niczego złego. I jak jeden po drugim zaczęli oni odchodzić. Ponieważ dlaczego? Zaraz do tego wrócimy. I wtedy, kiedy już nikogo nie było i była tylko kobieta i Jezus, i Jezus mówi do tej kobiety: niewiasto, gdzież oni są? Czy nikt cię nie potępił? A ona mówi: nie, Panie. I mówi: ja też cię nie potępiam. Idź i już więcej nie grzesz.
I zobacz, jak niesamowite jest to przesłanie. Jezus jej nie potępił, chociaż ona zgrzeszyła i zrobiła coś złego. Ale potępili ją ludzie za to, że coś zrobiła, chociaż sami mieli na swoim sumieniu pewne rzeczy, tak? I łatwo ją było po prostu osądzić, bo oni mieli jakąś władzę, bo mieli jakiś autorytet wśród ludzi, bo nie wśród Boga, tak? Mieli jakiś autorytet, byli w hierarchii ludności. I łatwo było po prostu coś zrobić. I jak łatwo nam przychodzi osądzić kogoś, kto dzisiaj ma mniej, albo upadł, albo coś zrobił i tak dalej, i tak dalej. I jak łatwo nam osądzić taką osobę, jak łatwo nam upodlić kogoś, tylko dlatego, że my mamy więcej, albo my możemy więcej, albo my jesteśmy bardziej wykształceni, albo jesteśmy bardziej majętni, tak? To ten jest po prostu nikim, a ona to w ogóle weź, kto to jest. I zobaczcie, jak łatwo nam jest zrobić coś i nie patrzymy na siebie. I to przesłanie też ma taki głębszy sens, dlatego że Jezus jej nie potępił, powiedział: idź i więcej nie grzesz. Idź i więcej nie grzesz. I ona, zobaczcie, uratował jej życie. I ona wiedziała, że ona źle zrobiła. I dzięki temu ona dostała drugą szansę, żeby zmienić swoje życie. I jeżeli ty dzisiaj wiesz, że popełniłeś jakieś straszne rzeczy w swoim życiu, wiesz, że popełniłeś złe rzeczy w swoim życiu, wiesz, że popełniasz złe rzeczy w swoim życiu, wiesz, że robisz coś złego, co krzywdzi innych, co krzywdzi ciebie. Jeżeli wiesz, że jest coś, co jest złem, to dzisiaj masz nową szansę, żeby to zmienić. Bo Jezus przyszedł na ten świat i został ukrzyżowany po to, żebyś ty mógł oczyścić się z tego, żebyś mógł mieć życie wieczne. Bo pytanie jest do ciebie takie, co się stanie z tobą po śmierci? Czy ty wiesz, co się stanie? Dokąd pójdziesz? Co będzie z tobą? I zobaczcie, to jest tak, że ty wiesz, że robisz coś źle. I jestem przekonana o tym, że ty doskonale wiesz, że robisz coś źle. I teraz podam ci przykład. I dlaczego to pochodzi od Boga? Dlatego, że ty to czujesz w sobie. Masz sumienie. Sumienie, które dostałeś.
Na samym początku twojego życia. I kiedy na przykład odkłamujesz kogoś, to w twoim sercu, w twoim ciele, w twojej duszy rodzi się, to jest złe. Nie rób tak, przeproś. Kiedy kradniesz coś, po prostu wiesz, że to jest złe. Czujesz to, to w środku dotyka ciebie to. Dlatego, że to jest prawdziwe. I ty masz sumienie, które czuje, że to, co robisz, jest złe, że grzeszysz, że czynisz coś niedobrego. I czasami jest tak, że przestajesz to robić, bo wiesz, że to jest złe i nie chcesz tego robić. Ale często jest tak w dzisiejszym świecie, że to jest zagłuszane, tak? Czyli zagłuszam, udaję, że tego nie ma. I robię to ponownie, i robię to ponownie. Oglądasz pornografię, nie wiem, zdradzasz swoją żonę albo swojego męża, piszesz z kimś, flirtujesz po prostu na internecie gdzieś tam, robisz w pracy jakieś rzeczy, obgadujesz kogoś, hejtujesz i ty dokładnie wiesz, że to jest złe, ale mimo wszystko robisz to. Ale tu twoje serce podpowiada ci, hej, to nie jest tak, nie rób tak, to nie jest dobre, ty nie powinnaś tak robić, nie? Przeproś, zmień to. I teraz pytanie jest do ciebie, czy ty, wiedząc o tym, zmienisz coś w swoim życiu? Czy pójdziesz drogą prawdy i czy zaczniesz coś zmieniać, czy po prostu dalej będziesz iść z tłumem i po prostu robić i zagłuszać i żyć w fałszywym świecie, w tym wszystkim, co często jest kłamstwem i co jest tuszowane tylko po to, żeby nie odszukać właśnie tej drogi prawdy. Co z tym zrobisz ty? I wiecie, wiesz, że to jest tak, że każdy z nas grzeszy. I ja mimo tego, że narodziłam się na nowo i nawróciłam się do Boga, ja również popełniam błędy. Ale ja potrafię się ukorzyć i po prostu przeprosić za to. Pytanie, czy ty potrafisz przyjść do Boga i powiedzieć przepraszam za to, co robiłem źle, za to, co czyniłem źle. Zobaczcie, ile zła jest na tym świecie, ile bólu, cierpienia, wykorzystywania ludzi, zwierząt, przyrody, różnych rzeczy, które są dzisiaj dostępne. Po to tylko, żeby skrzywdzić drugiego człowieka. Tak? Bo nam łatwo jest oceniać, bo łatwa jest żądza, chęć, pragnienie pieniądza, władzy, możliwości, tak? I czasami, zobaczcie, my pędzimy za czymś, pędzimy za jakimś bożkiem, bo to jest tak w Biblii nazwane, tak? Za pieniądzem, za władzą, za czymś i to się staje naszym Bogiem, tak? My pędzimy za tym, idziemy, tak? Każdego dnia i niszczymy przy tym ludzi, ranimy przy tym ludzi.
I czujemy, że to jest złe. I coś Wam powiem. I często jest tak, że osoba, która czyni źle i ona wie, która jest w narkotykach, w alkoholu, w różnych używkach, która imprezuje, baluje, budzi się rano i ona czuje się fatalnie, ponieważ ona wie, że ona źle robi, że niszczy siebie, że niszczy swoją rodzinę. Być może budzisz się przy innej kobiecie rano albo przy innym mężczyźnie i ty wiesz, że to jest złe i że powinieneś tego zaprzestać. I budzisz się rano z jeszcze większym kacem, z jeszcze większym bólem, ale próbujesz to zakryć, schować i zamieść pod dywan. I dlatego, moi drodzy, kiedy Adam z Ewą byli w raju i zgrzeszyli, tak, zjedli to jabłko, to oni co zrobili? Automatycznie poczuli wstyd i zaczęli się zasłaniać i schowali się w krzaki, tak? Ponieważ grzech oddala cię od Boga, po prostu oddala cię, bo ty tak jakby tego nie chcesz, nie chcesz tej prawdy, nie chcesz słuchać tego, co masz w swoim sercu i ty oddalasz się po prostu od tego i idziesz coraz głębiej w czarny dół. Ja to nazywam jeszcze bardziej tak dosłownie czasami. I odsuwasz się po prostu w ten czarny dół. Udajesz na zewnątrz, że wszystko jest fajnie, a w środku rozpadasz się, gnijesz. W środku jesteś pusty, jesteś wrakiem człowieka. Ale żeby nie było, musisz założyć maskę i iść do świata i pokazać, wow, ja jestem taka, ja jestem taki, a to jest super. Często nie śpisz w nocy, budzisz się ze strachem, z lękiem, masz stany takie lękowe, czy to w pracy, czy to jadąc ulicą, czy to właśnie w nocy, kiedy budzisz się. I wstajesz rano i wiesz, że powinieneś coś zmienić w swoim życiu, ale dalej tego nie robisz. I Bóg każdemu daje szansę i tobie również. Po to, że mimo tego, że zrobiłeś coś źle w swoim życiu, mimo tego, że zgrzeszyłeś, że zraniłeś, że skłamałeś, że ukradłeś, że zabiłeś, że robiłaś, cudzołożyłaś, albo ty zdradzałeś swoją żonę, poniżałeś innych i tak dalej, i tak dalej. Bóg daje ci kolejną szansę. Dlatego, że On ciebie kocha. Po prostu. I oddał swojego jedynego Syna, Jezusa, za ciebie, za ciebie i za mnie. Żebyśmy mogli żyć Wolności i żebyś mógł żyć na wieki. I ja życzę Tobie, żebyś pomyślał nad tym. Być może dzisiaj Ci to dotknęło, być może dotknie Cię za jakiś czas, być może usłyszałeś coś, co będziesz czuł w swoim sercu i zaczniesz zgłębiać to i będzie Ci to dotykać. Jeśli Ci to dotyka, to zawsze jest to prawdziwe. Tak samo jak prawdziwe jest Twoje sumienie, kiedy mówi Ci: nie rób tego, nie rób tego, to jest złe, skrzywdziłeś, napraw, przeproś, popraw, ucałuj, przytul, tak? Napraw. Życzę Ci tego, żebyś miał chwilę zastanowienia nad swoim życiem i nad tym, co robisz, w jakim jesteś miejscu i dokąd zmierzasz. Dokąd zmierzasz z takim postępowaniem, z takim życiem, z takimi uczynkami i z takim myśleniem i chowaniem pewnych rzeczy pod dywan, uciekaniem od tego, dokąd zmierzasz i dokąd Cię to zaprowadzi. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie wartościowe. Pozdrawiam Cię. Do usłyszenia.